Słuchajcie, ja jestem typowa polska kobieta. Ja tu jeszcze zostaję! Zaraz przyjdę. Przyszliśmy na miejsce i patrzcie, znaczy przyjechaliśmy. Dostaliśmy prezent! Dobra, patrzcie to. Więc tak, mamy tutaj mydło w płynie z nanosrebrem. Okej. Mamy tutaj hand sanitizer o smaku, o zapachu nawet bardziej. Miód bursztyn, propolis. That's kind of fancy. Okej, mamy tutaj balsam do pięt z mocznikiem. Ej, I swear to God. I mamy tutaj jeszcze olejek do codziennego stosowania. Patrzcie, widzę sobie narciarzy tam. To jest życie, to jest życie. Najważniejsze w zjeżdżaniu na jabłuszku jest znalezienie dobrej miejscówki, bo spadek musi być taki w sam raz, nie za duży, nie za mały.
Chyba za głęboki śnieg.
Ale próbowaliśmy.
Off-road na jabłuszkach.
Mam spostrzeżenia, bo jesteśmy w Biedronce. W takim incognito mood, ale kiedyś te mazaki były takie grubsze, mi się wydaje. Ja mam te takie pastelowe takie i teraz są takie strasznie cienkie i takie świecące. Nie wiem, może to jest ekologiczne. Nie kłamałam. Kiedyś były takie i miały te gumeczki, teraz są takie. Nie no, te dużo ładniejsze były i takie były matowe. No to jest to samo jakby. Ach, zmiany na gorsze. Będziemy grać w grę, która się nazywa Lifehacks i kosztuje bardzo mało pieniędzy. Patrzcie, patrzcie. Bo my jesteśmy prawdziwymi Polakami na wakacjach, więc oszczędzamy, prawda? 49 groszy. Idziemy zrobić zakupy. Satysfakcjonujące. To chłop znalazł taką tanią grę. Dobrze, dobrze, młoda cebula, dobrze. <laughs> Czasem wpadnę na taki super pomysł, na przykład teraz. Była duża kolejka na stok i mówię, pojedziemy trasą offroadową, co nie? Taką poza trasami, bo znam ją i się zgubiliśmy, no i teraz <laughs> musimy przenosić swoje narty tak jakby na dziko. Niczego nie żałuję, no. Słuchajcie, na pewno macie tak czasem, że boli was głowa. Boli was czasem głowa? Mnie boli. I wtedy przychodzą z pomocą karty za 49 groszy z Biedronki. Jeśli odczuwasz pulsujący ból głowy, najlepszym rozwiązaniem jest potarcie czoła przeciętą na pół limonką.
Już cię nigdy nie będzie boleć głowa. Ale strasznie wieje, nie wiem czy... Ale jest, mi się podoba, jest taki vibe. Jest outfit, świeci słońce, mam taki czerwony face. No. Wybieram się właśnie do sklepu, jestem połączeniem takiej wiejskiej pani, takiej w okularkach, w takiej świecącej kurtce, z taką normalnie górolką, to buty górolskie, plecok na zakupy i takie leginsy, że może będę miała jakiś rabacik w sklepie, bo jestem stąd. Gdyby to była moja sieć handlowa, to wtedy mówiłabym Sezam Uś, Sezam Ak. Wiecie, każda końcówka byłaby inna w każdym sklepie. I jakby był duży, to by było Sezamol, jakieś takie zgrubienia. Weszłam do łazienki. Łazienka, prysznic, mówię basic, basic, ale super. No i wchodzę tutaj pod ten prysznic. No i wiecie, myjecie się. I myślicie sobie, cicho tu. Coś tu za cicho i robicie tak, patrzcie.
Odporności na potęgę Aflofarm. To jest
Akurat leci reklama, ale może grać normalnie radio, także nie wiem, czy ktoś tak ma w domu. I see. Zimno, jakbym wyciągnął mięso z zamrażarki.